Hey, at least I'm breathing.
Zero słońca, mgła.
I know it took a while.
Witajcie kochani już na żywo. Poćwiczone, prysznic był, teraz grzeję sobie wodę, bo od jakiegoś czasu zaczynam poranek od takiej dość gorącej, takiej no mocno ciepłej wody na obudzenie, no i potem śniadanie. No i na śniadanie dzisiaj będę robiła mój ulubiony ostatnio przepis, bo mam coś takiego, że jak coś już lubię, to w nieskończoność jem, aż mi się znudzi. Więc teraz mam fazę na taką jajecznicę na tortilli, bardzo pyszną i chcę z Wami tym przepisem się podzielić. Może znacie ten przepis, a może nie, więc co? Zapraszam. Tak, odpalam patelnię na małym ogniu. Dodaję masła, bo właśnie na maśle jest najsmaczniejsze. To moje danie. Próbowałam na oleju, ale nie, na oleju nie jest dobre. Masła troszeczkę tylko. Do przepisu jest potrzebny taka tortilla. Kupuję ją w Lidlu. Taka paczka z 6 tortillami u nas kosztuje gdzieś euro. No i tutaj po prostu aż się roztopi. Teraz idą dwa jajka. I po prostu zwyczajnie ja tutaj rozmęłuję, żeby tak były po prostu po całej powierzchni tortilli. To, co słyszycie w tle, to kolejny sąsiad robi sobie remont. Ostatnio bardzo dużo nowych mieszkańców mamy w naszym bloku. Trochę soli, ser żółty, tak dosłownie ścieram nad patelnią. Teraz dodaję szczypiorek, pieprz czarny, mielony, ostrą paprykę pul biber, ale Wy możecie dodać przyprawy, jakie sobie życzycie. Krywam pokrywką. I na małym ogniu to jeszcze troszeczkę się smaży.
Usiadłam tak troszeczkę, żeby do Was zagadać. Jak już wiecie, zmotywowałam się ostatnio do ćwiczeń i tak 2 miesiące codziennie ćwiczę, prawie codziennie, bo miałam chyba kilka dni przerwy ze względu na to, że byłam chora. Coś tam załapałam w tym roku, nie wiem co to było, bo spałam chyba 4 dni, dość słaba byłam, kaszel, katar, ale ogólnie to takie przemęczenie jakieś po prostu nie wiadomo skąd, bo niczym takim fizycznym się nie zajmuję, żeby się tak zmęczyć, ale po prostu non-stop spałam i chyba przespałam tę chorobę, bo po tak 4-5 dniach już się czułam lepiej. Jedyną rzeczą, do której się nie mogę zmotywować, to jest nagrywanie i cały czas szukam jakichś wymówek i nawet wczoraj stwierdziłam, że dobrze, a dzisiaj wstanę i zacznę nagrywać i jak zobaczyłam, jaka jest pogoda, a od kilku dni naprawdę mamy przepiękną, słoneczną, taką zimę i aż chce się coś tam nagrać, a dzisiaj, kiedy już stwierdziłam, że dobrze, mam czas, nagrywam, <laughs> to nie ma słońca i już bym się poddała, ale stwierdziłam, że nie. Jednak próbuję coś nagrywać, może przynajmniej jakiś taki vlog z kilku dni, żeby trochę Wam pokazać, czym się zajmuję, jak w ogóle tutaj wygląda moje życie. Ogólnie wszystko jest w porządku, nareszcie ćwiczę, chodzę na spacery, spotykam się ze znajomymi, mam dużo różnych zajęć i jakoś wszystko to zostaje poza kamerą i jakoś nie odpalam tej kamery. Nawet ostatnio przejrzałam swoją galerię, nawet zdjęć jakichś nie robię, bardzo mało tego wszystkiego, no ale może się zmotywuję, bo wynalazłam sposób na motywację i naprawdę zobaczyłam coś takiego, że jak tak w końcu nie mogę się zmotywować, cały czas przekładam, no najlepszym sposobem na mnie jest się wkurzyć. I jak wkurzę się, to po prostu zaczynam działać od teraz. Tak samo było z moim YouTube'em, że planowałam, planowałam, bardzo chciałam i wszystko nie mogło się zmotywować. I jak w końcu zobaczyłam, że rok mi się kończy, a miałam postanowienie, że będę nagrywała, to wstawiłam kamerę i nagrałam pierwszy filmik i od tego zaczęła się moja przygoda z YouTube'em. Tak samo zrobiłam w grudniu, jak już bardzo chciałam, gdzieś tam w środku bardzo chciałam regularnie ćwiczyć, bo jestem osobą aktywną, ale brakowało mi takich konkretnych ćwiczeń. Ja akurat nie lubię ćwiczeń takich skakanych. No czasem gdzieś tam ćwiczyłam tak, ale jednak nie, to nie jest moje. Ja wolę bardziej takie statyczne, konkretne, żeby konkretne mięśnie ciała popracowały, więc teraz odnalazłam takie ćwiczenia i ćwiczę z Chloe, chyba tak to się nazywa, ta dziewczyna.
Na YouTubie jest bardzo dużo różnorodnych jej treningów i takich skakanych i nieskakanych, które są moje ulubione. No i właśnie z nią zaczęłam ćwiczyć i znalazłam dużo takiej siły, motywacji, żeby to kontynuować. No i teraz nie mogę zacząć poranka bez jej ćwiczeń. Po prostu to jest rutyna. Wstaję z łóżka, zakładam strój sportowy, odpalam telewizor i zaczynam ćwiczyć i czuję się fantastycznie. A tak ogólnie wszystko jest w porządku. Tutaj u mnie dość często, no teraz już jest cisza jak nagrywam, ale ogólnie bardzo dużo dźwięków jest, bo tak jak mówiłam, tutaj cały czas ktoś się u nas wprowadza. Ja mieszkam w takim bardzo starym bloku i jak tutaj się wprowadziłam, to mieszkało tutaj bardzo dużo po prostu starszych osób i o tej godzinie 21, 22 już było ciemno w całym bloku i po prostu ani jednego dźwięku. Teraz to się tak wymienia z roku na rok i coraz więcej młodych rodzin tutaj mieszka, młodzieży wynajmuje mieszkania albo po prostu kupili sobie mieszkania i remontują, bo wiadomo, to mieszkanie moje też wyglądało całkiem inaczej. Teraz wygląda całkiem inaczej, ale to jest w starszym bloku. I teraz co weekend mam tutaj imprezy nad sobą, bo takie wesołe towarzystwo u mnie mieszka, bo ten sąsiad, który kupił tutaj to mieszkanie, on tutaj nie mieszka, wynajął je młodej parze. No i młoda para się bawi, co weekend jest impreza i ja po prostu mam tutaj dyskotekę nad sobą. No ale nic, myślę, że jakbym ja chciała tutaj jakąś głośną imprezę zrobić, to też nigdy nie dostałabym żadnych uwag, bo no ani ja się nie skarżę, bo no okej, rozumiem, więc jak ja zrobię imprezę, myślę, też będę miała tutaj spokój, żaden ze sąsiadów do mnie nie przyjdzie, bo teraz już coraz więcej po prostu młodych osób obok mnie mieszka. Kolejną rzecz, którą chciałam powiedzieć, dzisiaj jest 699. rocznica założenia Wilna. W następnym roku już będzie taki konkretny jubileusz. No i dzisiaj startuje w Wilnie taki pokaz świateł, takie iluminacje, instalacje, chyba to się mówi, instalacje świetlne będą na wielu budynkach. Już na zamku Giedymina jest taka korona świecąca się. W zeszłym roku też ona była. W tym roku tak nawet chyba ładniejsza jest. Jak będę na spacerze, to Wam pokażę. Myślę, że, znaczy nie myślę, a wiem, że to święto teraz będzie trwało od dzisiaj do 29 stycznia, więc na pewno w tych dniach wybiorę się i trochę więcej Wam pokażę, ale myślę, że to będzie w tym tutaj filmiku, bo zrobię po prostu vlog z kilku dni i żebyście mogli zobaczyć mniej więcej, co tutaj się u mnie dzieje. No a teraz za chwilę będę miała gości, więc wyłączam kamerę i widzimy się chyba już na Starym Mieście. Już jestem na Starówce, za chwilę spotykam się z moją koleżanką i wyobraźcie sobie, że od ponad roku nie udało nam się spotkać, chociaż mieszkamy w tym samym mieście, ale za każdym razem jak planowałyśmy spotkanie, to jej coś wypadało, to mnie, no i się okazało, że ponad rok już się nie widziałyśmy, więc idę na spotkanie. Nie wiem, co będziemy robić, na pewno pójdziemy na spacer, a przy okazji obejrzymy te piękne iluminacje świąteczne, z którymi też z Wami będę chciała się podzielić.
Mimo że pogoda troszeczkę nie dopisała, niby na obrazku wygląda ładnie, ale tak naprawdę było -2 i zrywał się wiatr, więc naprawdę było bardzo chłodno sobie spacerować, ale mimo wszystko sporo osób przyszło obejrzeć festiwal. Jeszcze bardzo fajna rzecz, którą tutaj widzicie na ekranie, zamieściłam, jak wyglądała aplikacja stworzona specjalnie na ten festiwal. No i tutaj można było sobie chodzić, na mapie były zaznaczone konkretne obiekty, opisy, co one oznaczały. Bardzo dużo było obiektów, tak naprawdę nie udało nam się przez tą pogodę obejrzeć wszystkie miejsca, pójść po prostu w każdy zakątek z taką piękną iluminacją światełkową, <laughs> świetlną, ale uważam, że bardzo fajny festiwal. Można było sobie pospacerować, obejrzeć i bardzo się cieszę, że takie rzeczy tutaj u nas w Wilnie się dzieją. Tutaj akurat taka duża głowa, która opowiadała taką starą baśń, bajkę, no i skupiała obok siebie bardzo dużo osób. No i oczywiście korona, o której mówiłam tutaj na zamku Gedymina, rozświetlała całe miasto, z każdego zakątka można było widzieć przy dobrej pogodzie to oświetlenie, więc no bardzo, bardzo fajny festiwal.
Todėl ir saulė visus metus taip kaitriai šviesdama sudyla, kol galiausiai.
Wracam, kochani, do domu. Słabo mnie widać. Jak widzicie, tam jest taki ogromna taka głowa. Opowiada właśnie bajkę. A tutaj zaraz wejdę w taki piękny las świecących światełek. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać.
Chyba coś tutaj jest z neonem, bo tak fajnie świeci. Jest bardzo zimno, więc będę wracała. Można tutaj iść, ale nie wolno dotykać instalacji. No słuchajcie, kochani, wychodzę, bo dzwoni jakaś, znaczy gra jakaś muzyka. Uciekam do domu. Mam nadzieję, że taka wycieczka Wam się spodobała. Byłyśmy jeszcze w restauracji na takim chińskim, nie, japońskim jedzeniu, na sushi. No i lecę do domu, koleżanka już poszła, a mi palce marzną, więc chowam kamerę. Życzę Wam miłego oglądania, miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!
Galima įmesti pinigų?